Siemano, witajcie w dzisiejszym filmiku. Słuchajcie, zbudowałem system wtrysku wody do silnika turbodiesla. Mianowicie wykonałem eksperyment wtrysku wody do dolotu w mojej Alfie Romeo 156 i 1.9 JTD. Tak jak wiecie, Alfa Romeo przyjęła już pewne mody, została zchipowana, ma zwiększoną moc. Jeszcze nie było to mierzone, ale będziemy to mierzyć, ponieważ po zwiększeniu mocy od razu padło sprzęgło. Tak też na padniętym sprzęgle wykonałem ten pierwszy test w ogóle układu wtrysku wody. Test, który zobaczycie w tym odcinku. Podstawowym pytaniem było to, czy kiedy podam wodę do dolotu, tak dokładnie do dolotu, nie na dolot, nie na intercooler, tylko do dolotu, czy nie zegnie mi korba, czy nie uszkodzi się silnik. Tak jak rozmawiałem z niektórymi osobami, to były takie głosy, że coś się uszkodzi. Aczkolwiek zgodnie z moją wiedzą i z moją teorią nie powinno się uszkodzić. Chociaż też muszę przyznać, że działam troszeczkę w ciemno, ponieważ przepływ mam jeszcze niezmierzony. Ilość wody, która się dostaje w tej chwili do dolotu, nie jest zmierzona. Omówię tylko najpierw, jak zbudowany jest układ, potem powiem, po co w ogóle to wszystko jest. Słuchajcie, mamy silnik czterocylindrowy, tutaj mamy kolektor dolotowy, tutaj mamy kolektor wylotowy, strona gorąca turbosprężarki oraz strona zimna turbosprężarki. Turbosprężarka zaciąga przez filtr powietrza powietrze, spręża je, następnie tłoczy je do intercoolera. W intercoolerze powietrze zostaje schłodzone, kiedy intercooler jest owiewany przez powietrze atmosferyczne, czyli już wiemy, że samochód musi być w ruchu, aby intercooler mógł działać, aby mógł chłodzić powietrze, które jest w środku sprężane przez turbosprężarkę. Wzrost temperatury powietrza sprężanego przez turbosprężarkę wynika z tego, że wykonywana jest praca. Ściskamy to powietrze po to, żeby wepchnąć go więcej do silnika, po to, aby wygenerować większy moment obrotowy, więcej powietrza, więcej paliwa. Samochód lepiej jedzie, jest bardziej elastyczny, więcej newtonometrów i więcej mocy. Następnie po intercoolerze, już schłodzone przez intercooler powietrze, trafia do kolektora ssącego i trafia do silnika przez cykl czterosuwowy silnika, przez zawory, które się otwierają i wprowadzają to powietrze do cylindra i tłok, który się przesuwa w dół i to powietrze wciąga.
Jaki jest problem ogólnie w takim układzie? Otóż słuchajcie, taki intercooler ma swoją wydajność. Ci, którzy zajmują się tuningiem, dobrze wiedzą, że intercoolery to nie jest taka prosta sprawa. Ten chłam, który jest sprzedawany w jakichś tych tuningowych sklepach, to nie działa do końca dobrze. Tam przepływy to są takie siekierą ciosane. Dobry intercooler, jeśli sobie przyjrzycie na stare zdjęcia z Formuły 1, F1, tam kiedy były jeszcze turbo doładowane silniki, jak tam wyglądał intercooler, jak były wykonane te elementy, gdzie powietrze do tego intercoolera wlatuje, to wszystko było dopracowane tak, żeby zapewniać jak najlepsze przepływy. Te intercoolery, które są sprzedawane, ta chińszczyzna, to jako tako działa, ale wiecie, to można wyciągać z tego dużo więcej, robiąc to odpowiednio i takie dobre intercoolery to są bardzo drogie, czyli możecie kupić taki intercooler chiński za 500 zł, a taki intercooler, który będzie dobrze robił robotę, będzie kosztował 4000 zł, bo ktoś sprawdził, policzył, że to będzie działało do tego samochodu. Ale do czego zmierzam? Taki intercooler ma swoje ograniczenia i mimo wszystko, mimo że on odbiera tę temperaturę, to mimo wszystko w końcu się nagrzeje, w końcu straci swoją wydajność i ten dolot się, w cudzysłowie mówiąc, zagotuje. W cudzysłowie mówiąc, zagotuje się po prostu ten dolot. Wraz ze wzrostem temperatury w dolocie, co się dzieje? Przede wszystkim gęstość powietrza spada. Czyli przy tej samej pracy, którą tutaj turbosprężarka musi wykonać, de facto mamy mniej tlenu w cylindrze, co powoduje, że po prostu mamy mniejszą moc. Więc co my chcemy zrobić, co chcemy uzyskać, montując wtrysk wody do turbo diesla? Wtryskujemy wodę w dolot, ponieważ woda w dolocie, woda rozpylona pod ciśnieniem 10 barów, rozpylona w dolocie, ona odparowuje. Odparowując, zmniejsza temperaturę w dolocie. I w tym filmiku zobaczycie jazdę próbną, krótką jazdę próbną, ponieważ nie mieliśmy akurat możliwości, no i też jest padnięte sprzęgło w tej chwili. Więc zobaczycie taki krótki efekt, jak to zadziałało. Zobaczycie, czy wzgięło korbę, czy silnik wybuchł, czy coś się uszkodziło. W każdym razie zobaczycie już pierwsze działanie tego wtrysku wody, który zbudowałem. W Stanach takie zestawy wtrysku wody trzeba za to zapłacić, nie wiem, 3000 zł plus jakieś cła, plus jakieś wynalazki. Słuchajcie, pompa 10-barowa, plus jakiś zbiorniczek, plus rozpylacz, plus dysza rozpylająca z opryskiwacza z internetu za 17 zł. Cały ten zestaw wyszedł mnie może 500 zł maksymalnie. Jak włączana jest pompa? Słuchajcie, jako trigger W dolot wstawiony został czujnik ciśnienia oleju z silnika Audi A6 C6 2,4 litra, który styka przy ciśnieniu 1,2 bara i ten czujnik został wstawiony w rurę dolotową, połączony z przekaźnikiem 12-woltowym i ten przekaźnik uruchamia pompę. Co znaczy w dużym skrócie, kiedy mamy w dolocie ciśnienie powyżej 1,2 bara, włącza się nam wtrysk wody, czyli kiedy jedziemy na niskim obciążeniu, kiedy tak naprawdę de facto nie generuje nam się tutaj temperatura w tym dolocie, no to ten wtrysk nie działa, jest to niepotrzebne. Ta automatyzacja, którą zrobiłem, jest na maksa uproszczona. Można pójść o krok dalej i tak z Patrykiem z Ekumoda rozmawialiśmy, że być może wysterujemy to po prostu po zaworze EGR. Wykorzystamy sygnał ze sterownika po zaworze EGR i zrobimy wtedy jakąś mapę sterowania tą pompą. Wtedy będzie można sobie bardziej płynnie wtryskiwać tę wodę. Dzisiaj to jest po prostu takie pierwsze spojrzenie na ten cały układ, pierwszy test, także tym się od razu z Wami dzielę. Na pewno w kolejnych odcinkach już Alfa otrzymuje nowe sprzęgło, inne bajery, nowe amortyzatory, stabilizator. Alfa naprawdę staje się takim samochodem bardzo sprawnym, po prostu w dużym skrócie sprawnym, aby móc wykonywać już takie poważniejsze testy związane z silnikiem i z układem paliwowym. Także w kolejnych odcinkach na pewno zobaczycie pomiary na hamowni, ponieważ tak w imię nauki zakupiłem hamownię drogową, ale jest to zawsze jakaś hamownia i będziemy mogli mierzyć już normalnie, zrobić wykresik mocy i momentu, przebiegu mocy i momentu i zobaczyć, jak to de facto będzie działało, ponieważ to jest wszystko takie metoda prób i błędów, troszeczkę takie badania. Słuchajcie, jeszcze takie info, bo słyszałem, że tam warszawscy tunerzy tacy <laughs> już próbowali robić wtrysk wody do jakiegoś samochodu, nie wiem do czego to było. I mieli taki fuck up, że zgięło korbę. Że zgięło korbę. Oni zrobili wtrysk wody z tego, co słyszałem, nie wiem, nie pamiętam kto to był, nie chcę mówić. Zrobili wtrysk wody przed turbo i u nich był efekt taki, że woda nazbierała się tutaj, patrzcie, w interkulerze. Nazbierała się, nazbierała się, nie wiem jak oni sterowali tą wodą, ile jej tam szło. W każdym razie nazbierała się woda i w pewnym momencie pociągnęło wodę nie rozpyloną w formie mgły, tylko normalnie w formie cieczy. Wiecie, co się dzieje. Woda jest nieszczęśliwa, jakakolwiek zresztą ciecz, która by się dostała na tłok w cylindrze, no to jest zgięta korba i silnik został zdewastowany, został zniszczony. Bardzo prosty patent na rozwiązanie tego problemu. To również był problem w silnikach Mercedesa turbodoładowanych, gdzie Woda, gdzie woda skraplała się z powietrza w interkulerze i w interkulerach zbierała się woda tutaj na dnie. I też był taki problem, że woda się skraplała, zbierała się przy takiej delikatnej nodze, jak ktoś jeździł i też potrafiło wciągnąć, uszkodzić silnik. Słuchajcie, bardzo proste rozwiązanie. Należy wykonać otwór. W najniższym punkcie, kiedy mamy jakąś nieckę, jakiś zbiornik, w najniższym punkcie po prostu wiercicie dziurę, bierzecie wiertarkę, bierzecie wiertło, jedynkę, wiertło jedynkę, wiercicie tam dziurę. Przez otwór o średnicy 1 mm Wam naprawdę nie odczujecie w żaden sposób tego powietrza, które tamtędy będzie uciekało. W żaden sposób. Natomiast jakiekolwiek złogi, jakakolwiek ciecz przez taki otwór zostanie wypchnięta do zera. Także <laughs> jakby ktoś pytał, co zrobić, żeby jednak nie wybuchło, no to macie tutaj taki protip. Tak samo można tu, w moim przypadku planuję tutaj, jeśli będą jakieś, znajdę jakieś niecki w kolektorze ssącym, po prostu wezmę wiertełko, może być nawet cieńsze, może być nawet połóweczka, delikatnie cyk, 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 zrobić otworki. Naprawdę masa powietrza przez tamte otwory przejdzie, taka niezauważalna. Turbina w ogóle takiej ilości powietrza w żaden sposób nie odczuje. Woda z wydechu. To teraz będzie norma. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, otworek wiercimy tutaj. Dobrze, takie krótka taka pokazówka, jak to psika. W ogóle to jest pierwszy setup zrobiony. Tutaj jest pompa wysokiego ciśnienia, zbiornik w bagażniku, a tutaj mamy dyszę. Dysza zostanie docelowo umieszczona tutaj w tej rurze dolotowej przed kolektorem ssącym. Uwaga, podłączam zasilanie na krótko. Oż kurde. Tak to pyli, no. Mocno, mocno pyli. Zademonstruję jeszcze, jak to działa. Doprowadzam ciśnienie do czujnika i uruchamia się pompa. Tu mam czujnik w ręku, tu mam powietrze. To samo będzie się działo w dolocie. Pełna automatyka. Instalacja jest gotowa. Tutaj mamy pompę wysokiego ciśnienia. Ten przewód idzie do bagażnika. W bagażniku mamy zbiornik. Tutaj mamy czujnik ciśnienia, który uruchamia przekaźnik, który uruchamia pompę. Tutaj mamy wtryskiwacz, dyszę wtryskującą do dolotu. Zostało tylko sprawdzić to na drodze, jak to będzie działało.
Więc tak, przystępujemy do testu. Jak się uda, droga nie będzie zablokowana, zrobimy 100-150. I teraz mamy temperaturę powietrza na zewnątrz 13 stopni, w kolektorze ssącym 24. I to będziemy sobie obserwowali, jak tam będzie zbijał wtrysk wody, o ile to będzie działać. Teoretycznie wtrysk wody powinien się włączyć przy barze do ładowania, tam 1,2 może. Także tu jak będzie 2000 milibarów, bo sobie wyświetliliśmy jeszcze. A na razie temperatura w dolocie niska, bo ja je eco-driving uprawiam.
Dzwońcie po lawetę.
No. Dobra, robię pierwszy test wstępnie. Trzymaj, Mariusz, kamerę.
Na co? Na tutaj? Na doładowanie?
No, na te parametry.
No.
Jak wklepię mu, zobaczymy, co się będzie działo. Ja będę patrzył na wydech, co się będzie też działo. Już tu ruch jest tu, kurwa. No. I w sumie nie wiem, czy ta woda szła, czy nie szła. Czwarty bieg.
Bardzo mała. 35.
Tu będzie ciekawy teraz pomiar, bo dotknę do rury, zobaczymy, czy będzie różnica w temperaturze. O, gdzieś tu psika woda widzę, bo mokro jest. Zimna, ciepła. No, chyba działa ten układ. Tylko zapsikane jest wodą, nie wiem gdzie... Gdzieś wybija. Dobra, wyłączam teraz. Wyłączam wtrysk. No i patrzymy.
55.
Co, cieple jest?
No, ponad 10 stopni.
No to ja dopiero tylko krótka przegazówka dopiero zrobiona jest. No ale dobra, już chyba w tryb awaryjny wszedł. No i lecimy.
No i konkluzja jest taka, że korba nie wyszła bokiem, silnik nie wybuchł. Także możemy przystąpić, jak już tylko będą drogi przejezdne, do pełnego testu pod maksymalnym obciążeniem, no i dokonać jakiegoś pomiaru wtedy konkretnego, co się wydarzy. No bo w tej chwili no to najważniejsze pytanie to było, czy wybuchnie, czy nie wybuchnie. No i daj mu do odcinki.
Czym?
Tak jak widzicie, jakieś efekty były. Mieliśmy widocznie, i to przy krótkiej jeździe, widocznie mniejszą temperaturę w dolocie, bodajże chyba o 10 stopni, tam było mniej. Ok, można się spierać, to był krótki test, ale dowiedzieliśmy się przede wszystkim, że silnik nie wybuchł i dowiedzieliśmy się, że coś tam działa, bo jednak temperaturka w dolocie była mniejsza. Także zapraszam na kolejne filmiki, które powstaną w tym temacie i pamiętajcie, żeby tutaj trzeba robić takie rzeczy, żeby trzeba dawać suba i trzeba łapkę w górę zawsze zostawiać i trzeba też udostępniać filmiki profesora. Dzięki za oglądanie. Narka.